A przyjdzie tędy?
Tak. Cześć, major. Czy można cię nagrywać, czy nie?
No.
Można, można. Dobra, można się nagrywać, tak?
Tak.
Można. To powiedz mi, major, co sądzisz o obecnej sytuacji geopolitycznej w Polsce? O prześladowaniach L G B T przez pana Andrzeja Dudę i innych polityków PiSu. Jak zapatrujesz się na tę sytuację? Co?
Na ten, ten, ten temat powiem, będzie Duda.
No? Będzie Duda?
Tak.
Pójdziesz na Dudę głosować?
Tak.
To twój prezydent.
Tak.
A Krzysiek na kogo będzie głosował?
O, nie wiem.
On może na tych wszystkich, wiesz. Innych. Czy on Dudę też lubi?
Nie wiem.
Nie wiesz. A co tam masz dobrego w worku? Co tam masz w worku dobrego? O tu. Soczek.
Co?
A jaki, jabłkowy?
Jabłkowy.
A kiedy do domu do Krzyśka wracasz? Dzisiaj wracasz czy jutro do Krzyśka?
Dzisiaj.
Dzisiaj. A on wie, że tutaj jesteś?
Tak.
Pozwolił ci?
Tak.
Nie ma nic przeciwko.
Nie.
A może byś go też poczęstował tym soczkiem, czy on nie lubi?
Nie.
On nie lubi.
Nie tego.
A jak, powiedz mi, jego cukrzyca?
Nie wiem.
Nie wiesz? A pije kole dalej mleko, czy już nie? Pije kole, czy nie? Z Krzysio Misio.
Skąd wiedzieć? Nie wiem.
A mleko, widziałeś, żeby mleko pił, Krzysio Misio?
Tak.
Cały czas pije mleko.
Tak.
Aż to jaki, nie?
Właśnie.
No. Dobra, no to wszystko, to sobie tutaj siedź. Smacznego ci życzę. Majorze, jaki tam masz jakiś drugi sok? Tu jest jeden sok, a tu jest jakiś drugi, kaktusowy. Dobry? Jaki to jest? Kaktus. Dobra, to smacznego, major, trzymaj się. Major jest tylko jeden, tak?
Tak.
Super.
Właśnie.
Pomachaj i pozdrów widzów.